To niekiedy śmieję się, że to jest taki ulubiony temat sióstr zakonnych. Ja w ogóle bardzo lubię siostry zakonne. Rozproszenie na modlitwie. Dzisiaj o tym, bo one przydarzają się wszystkim wierzącym, którzy modlą się dłuższą modlitwą niż takie Ojcze nasz, Zdrowaś Maryjo, rano, wieczorem. Jeśli ktoś próbuje się pomodlić pół godziny, godzinę, zatrzymać się przy modlitwie Jezusowej, Lectio Divina, kontemplacji ignacjańskiej, medytacji głębi, doświadcza czegoś, co wrzucamy do worka rozproszenia. Ja o tym słyszę zresztą na spowiedziach, często mając przekonanie, że nie jest to kwestią grzechu, ale to temat jest żywy. Znów to jest taki temat, którego w ogóle nie ma w Ewangeliach. Jezus nie mówi o nierozpraszaniu się na modlitwie, ale w tym, co jest w głowach wierzących dziś, jest tematem bardzo ważnym, czasami takim pierwszym, najistotniejszym. Czy mi się udało być skupionym na modlitwie, czy byłem rozproszony? Czy udało mi się trzymać tego, co było założonym tematem, czy moje myśli uciekały na bok? Nie wiem, czy kogoś tym pocieszę, ale ja po dwudziestu kilku latach życia zakonnego mam nadal mnóstwo rozproszeń na modlitwie i wiem, że bardziej doświadczeni ode mnie też mają. Mówię to po to, żeby dać przede wszystkim jeden komunikat. To jest normalne. To odbija to, co jest jakimś rozerwaniem naszego serca, co jest tym, co jest jakimś chaosem myśli w nas. Kiedyś ufamy w przyszłości, w Królestwie Niebieskim będziemy skupieni tylko na Bogu. Ale w tym momencie jesteśmy rozerwani. I trochę to, co jest takim skupieniem i brakiem skupienia na modlitwie, to odbija. Po prostu pokazuje pewne rzeczy. I to jest druga rzecz, którą chcę powiedzieć. Prócz tego, że to jest normalne, to jest częścią naszej drogi modlitwy, że niekiedy nie jesteśmy skupieni w taki czysty sposób tylko na samym Bogu, tylko na tym, co jest tematem modlitwy. To jest coś, z czego możemy korzystać. Szczególnie jeśli w tych rozproszeniach, w tych myślach, które się pojawiają, w tych pragnieniach, które jakoś stają się obecne w czasie modlitwy, widzimy jakąś powtarzalność. To być może to jest coś ważnego dla mnie. Może jest jakiś temat, który właśnie mam podjąć na modlitwie nie jako przeszkodę, ale jako coś, co widać jest tak istotne, że i tak się przebija. Więc się przebija jakaś osoba, więc się przebija jakaś relacja, przebija się jakiś niepokój czy troska o coś, co miałoby się wydarzyć za chwilę. No i korzystajcie z tego, bo to nie jest tylko taki wróg twojej modlitwy. To, co tam się dzieje w czasie tych myśli, które gdzieś biegają, Może też być poddane temu, co jest właśnie taką refleksją. Ja to biorę na modlitwę, no bo widać, taki właśnie jestem. Raz skupiony na Bogu, raz wdzięczny Jemu, raz chcący Jego uwielbiać, a czasami skupiony na swoich małych sprawach, w których też Pan Bóg chce być. Więc się tym nie przerażajcie, zarazem nie poddawajcie się temu. Oczywiście chcemy być możliwie w czasie spotkania z Panem Bogiem z Nim, a nie w zupełnie innych sprawach. Ale to naturalne, że takie myśli, które odciągają mnie od Pana Boga, będą się pojawiały. Chcę wracać. I ciągłe wracanie jest też pięknym aktem kolejnego potwierdzania: ja chcę być z Tobą, Panie Boże, chcę ten czas spędzać z Tobą, chcę wracać. No całe nasze życie to jest właśnie takie odchodzenie i wracanie. Więc w tym warto być wytrwałym i nie skupiać się na tym. Bo ważne jest to, że ja chcę się z Bogiem spotykać, że chcę z Nim być, chcę Jego słuchać. A ta moja satysfakcja, byłem skupiony czy nie, było dużo rozproszeń czy nie, jest taką techniczną stroną, która nie jest najistotniejsza i najważniejsza. Niekiedy z wieloma myślami, które będą biegały mi na prawo i lewo, mogę naprawdę spotkać się z Bogiem właśnie w tym, co jest moją bezradnością, co jest moją nieumiejętnością modlenia się, w czym przychodzę do Niego, no i On niech prowadzi. Niech On z tego czasu modlitwy wyprowadzi jakieś dobro tak, żebym kochał w codzienności, w tym wszystkim, co składa się na moje życie, żebym kochał coraz bardziej Jego i człowieka, którego mam obok siebie. Dobrych modlitw z jak najmniejszą ilością rozproszeń, ale też i z takimi momentami, kiedy pozwolicie sobie na to, że dzieje się coś, co pokazuje wam, co jest prawdą o was. Też i tą prawdą, w którą warto jeszcze wyraźnie zaprosić Pana Boga. Do następnego spotkania.